No i tak, udało się.
Przyjechaliśmy z grubym.
Rozłożyliśmy mandżur.
Wrzuciliśmy wędki.
Znaczy gruby rzuci. Czekamy, oglądajcie dalej.
Jest
Dobra, słuchajcie. Wędki rozłożone, fajnie. Parasol postawiony.
Żartowałem, nie ma brania.
Jest środa.
Dzień loda. Ale my nie jemy.
Jutro jest czwartek, dzień bez majtek. Jest 9:27. Zaczynamy łowić na dzierżnie dużym. Na co łowimy? Ja jedna wędka na klasyka, druga na metodę. Do metody jest epidemia zanęta z pelecikiem i konopia ochotka też pelecik zanęta. A na klasyku jakaś tam zanęta. Stara, bo stara, ale jest. Kukurydza, biały robaczek. Zobaczymy. Gruby, na co łowisz?
Jeden zestaw podobnie. Epidemia, kukurydza, biały robaczek. Na drugim spławiczek, kukurydza i dwa białe. A tak sobie miałem zestaw założony. Połapę trochę na spławik, zobaczymy, co będzie dalej. No ale chyba się przełożę na Federa, ale to spiję piwko na spokojnie.
Tak. Dużo ludzi nie ma. Na wodzie coś tam widać, gdzie się dzieje. Więc cel na dzisiaj złowić cokolwiek. A czy się uda, to zobaczymy.
Się uda, się uda. On gruby myśli, że umie łowić, chuja umie łowić, a cały czas mi coś kurwa naciągnij szczytówkę, kurwa, popraw kurwa coś tam. Debil.
Aktualizacja, moi drodzy. W pół do pierwszej. Nawet piknięcia nie było, nic. Nie ma ryb. Łowimy jak w studni. Tłumaczymy sobie to tym, że co? Ciśnienie spada gwałtownie w dół z mega wysokiego. No i dlatego. Zobaczymy, co będzie dalej.
No i tam byliśmy w zeszłym roku. Motylek. Super. Jest marzec, więc jest początek sezonu, to jeszcze nie urosło. Wszystko jeszcze takie pozimowe, szare, ale jest zajebiście.
Aktualizacja. 13:50. Nawet skubnięcia nie było. Aktualizacja. 15:20. Bez brania. Co zrobić? Także, moi drodzy, ostatnia aktualizacja 16:40. Nie działo się nic. Totalnie nic. Woda martwa. Nie wiem, jak u innych wędkarzy, ale oni tam widać wywożą daleko zestawy, pontony. Podejrzewam, że jakaś dłuższa, dłuższa zasiadka. Może jakieś efekty mają. Mamy taka spontaniczna, nawet nie całodniówka, ale żeby tak przyjechać, odchamić się trochę. No trudno. Posiedzimy jeszcze z pół godzinki, tak jak mówię, i będziemy się zbierali. Cóż, moi drodzy, żegnam się z wami. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.